Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ten stan wyjątkowy to jest tylko plaster naklejony na nieudolność rządu w zabezpieczeniu granic. Nie tylko przed nielegalnym przekraczaniem granicy w ramach szeroko zakrojonej akcji Śluza, o której nasze służby wiedziały od lat, także przed grupą posłów, aktywistów, którzy chcą łamać prawo, przekraczając granicę. To jest plaster na ten prowizoryczny płot, który postawiliście. Bynajmniej premier Mateusz Morawiecki nie ma 4 metrów. Ten płot jest taki niski. Ten płot zawieszany szczotkami do sprzątania, swobodnie pokonywany zwykłą drabiną przez nielegalnych migrantów, a także przez aktywistów współpracujących z niektórymi politykami opozycji. Tak proste ten płot jest pokonać. Oprócz tego plastra, który naklejacie, potrzebny jest z prawdziwego zdarzenia porządny, taki jak na innej granicy strefy Schengen, granicy węgiersko-serbskiej, porządny mur, porządny płot. Tak to wygląda w poważnych państwach i tego od państwa.
Pan poseł Michał Gramatyka, Polska 2050.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.